Hejka, witam się z Wami 28 grudnia, tak nietypowo, nie jest to vlogmas, będzie to zwykły vlog połączony z kilku dni i stwierdziłam, że nagram dla Was coś luźniejszego, kiedy jestem tutaj, a nie tam na studiach, więc plan na dzisiaj jest taki, że chcę się wybrać na miasto do jednej z drogerii, której tam nie mam, więc zobaczę, co jest i ogólnie czekam na 3 paczki, więc pomyślałam, że po prostu wplotę to we vlogmasa, chociaż myślałam, żeby nagrać z tego haul, ale jeszcze to przemyślę, zobaczę. Dzisiaj właśnie postaram się opublikować dla Was filmik z ulubieńcami włosowymi roku 2021. W tym momencie gotuje mi się woda na kawę i zabieram się za makijaż. Później właśnie mam w planach wyjść na miasto, muszę też pójść do Biedronki i kupić jakieś tam rzeczy, których mi tutaj brakuje, więc tak wygląda plan na dzień dzisiejszy. Oprócz tego, no niestety święta, święta i po świętach, ale będę musiała się zabrać za coś na studia. Na razie nie chcę o tym myśleć, bo dopiero ta przerwa się zaczęła i chciałam odpocząć, no ale niestety goni mnie czas, więc chcąc nie chcąc będę musiała się za to niedługo zabrać. Mam na myśli przygotowanie sobie notatek ze zdjęć i wydrukowanie ich, co by ich nie przepisywać, bo wyszło mi około 200 slajdów, więc no to jest multum przepisywania i chciałabym sobie to ogarnąć, tylko to muszę robić na telefonie. Tak więc tak, teraz się lecę malować właśnie, wypiję kawę, jak słyszycie, trochę boli mnie gardło. Ogólnie na wieczór dokucza mi nos zatkany, no ale ogólnie czuję się nie najgorzej. Na dworze już robi się coraz cieplej, dzisiaj jest niby -3, ale odczuwalna -9, ale jutro widziałam, ma być już na plusie, w sensie każdy kolejny dzień to już ma być pogoda na plusie właśnie. Więc tak, zabieram się za makijaż, może zrobię Wam szybkie przyspieszenie na niektóre fragmenty tego. Piję kawę, ubieram się, nie mam pojęcia kompletnie w co, i wychodzę w kierunku miasta. Zostańcie ze mną do końca, zostawcie łapkę w górę, jeśli filmik Wam się spodoba, subskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, będzie mi bardzo miło i dla Was widzimy się za chwilę, a dla mnie troszeczkę później.
Dobra, makijaż mam gotowy, zostały mi jeszcze tylko usta, więc dzisiaj sobie przetestuję tą pomadkę już trzecią z NYXa, ponieważ dwie inne testowałam. Tak więc przyszedł czas na kolor różowy. Mam nadzieję, że będzie ładny. Sprawdźmy to. Okej, wygląda to tak. Nie jest to taki róż, o jakim myślałam. Na żywo on bardziej wpada troszeczkę w fiolet. W kamerze wy go widzicie troszeczkę inaczej. Wy go widzicie ładniej niż ja na żywo. Bardziej mi się podoba w kamerze. Postaram się zrobić Wam jakieś zdjęcie na dworze na żywo i tu Wam wstawię, jak wygląda jakby w świetle takim dziennym. Ale nie jest źle. Generalnie te pomadki są naprawdę bardzo komfortowe. Jak na razie ja je testowałam, no wiecie, powiedzmy w trudnych warunkach, na zasadzie potraw wigilijnych czy świątecznych, więc raczej były to takie rzeczy, powiedzmy sobie, tłuste. Więc zobaczę, jak z trwałością właśnie w takim codziennym, normalnym użytkowaniu. Natomiast tak jak mówię, są komfortowe, bardzo ładnie i wygodnie się je rozprowadza, a ten aplikator jest bardzo mięciutki. Mają taki delikatny, ale dla mnie przyjemny zapach. No i ogólnie jak na razie jestem pozytywnie zaskoczona. Natomiast czy one są trwalsze od Maybelline Super Stay, te Super Stay, no wiecie, te kwadratowe? No chyba nie, ale może to też zależy od koloru, więc dzisiaj testuję różową. Ale ogólnie też bardzo ładnie się zjadają. Pierwszego dnia, czyli Wigilię w sensie, miałam ten kolor Max Out, jak dobrze pamiętam, taki brudny róż, i on mi się zjadł tak, więc możecie zobaczyć. Nie jest to najgorszy efekt, no trzeba właśnie brać pod uwagę, że wtedy jadłam rzeczy tłuste, Więc ta pomadka miała prawo się zjeść. Bardzo szybko zastygają na taki komfortowy mat, nie podkreślają suchych skórek, więc na razie jest spoko. No moje usta to są moje zwykłe, naturalne usta, pewnie na powiększonych czy wypełnionych wyglądałaby ładniej. Ale jestem zadowolona. Może Wam obkręcę, chociaż moje lustro to do... Widzicie, tak to się prezentuje. Nie jest źle. Jest bardzo dobrze, tylko mówię, te kolory są takie trochę przekłamane niż w internecie. Natomiast jeśli chodzi o samą formułę pomadki, to jestem jak najbardziej na tak. Ja mówię o tych dosyć nowych pomadkach NYX Lingerie, nie wiem dokładnie jak to powiedzieć, XXL, wiecie. A ten kolorek to jest Pink Heat. Nie hot, tylko Pink Heat. Dobra, lecę się ubierać.
Macie okazję zobaczyć kolor pomadki na żywo na dworze. Właśnie wróciłam, wyszłam z jednej z drogerii. Kupiłam to, co chciałam, powiedzmy. Jest bardzo zimno, nie mam teraz rękawiczek, więc zaraz je zakładam. Idę jeszcze dalej. Może dotrę do Hebe, a ogólnie plan jest taki, żeby iść do Biedronki po zakupy spożywcze, także ja zmierzam dalej, zakładam rękawiczki i odzywam się do Was w domu.
Jadę na drugie piętro galerii w poszukiwaniu jakiegoś portfela. Zobaczymy, czy jest coś ciekawego. No, niestety nie było nic interesującego, więc lecę dalej i zmierzam już ku domowi. Siedzę w kebabie i czekam na kebaby dla mnie i dla mojego brata. Zamówiłam właśnie. No i siedzę, czekam. Dzisiaj taki obiad kupny. Jak odbiorę, to idę od razu do domku, bo mnie już mega plecy. I pokażę wam, co kupiłam w domu już. Karma się boi, bo już zaczęli strzelać przed sylwestrem fajerwerki. Mój piesek bardzo się boi, bardzo. W ogóle śmieszne do was mówić, a mało widać, że mówię. Czekam na jedzonko. Mam kepsiki, idę i muszę patrzeć pod nogi, bo jest bardzo, bardzo ślisko i ciemno. Także lecę do domku jeść. Właśnie dotarłam. Tak wygląda pomadka. Trochę się od maseczki tutaj rozjechała i trochę mi się zjadła, bo skubałam usta. Także, ale no nie jest źle. Nie jest źle. No gdyby nie ta maseczka, to by było lepiej. Ale ogólnie nawet jest spoczko.
Przyszedł do mnie karmelek. Patrzcie, jak się trzęsie. Nie bój się. Boi się, bo strzelili fajerwerkami. Nie bój się, pieśku. I tak teraz drży mój mały biedaczek. Nie bój się. Nie. Połóż się. No, nie bój się. Strzelili, tak? Fajerwerki strzeliły. Nie bój się. Nie bój się. Dajcie znać, czy wasze pieski też się boją, czy nie. Bo mój się bardzo boi i Sylwester to masakra jest. Właśnie poczyniłam jeszcze dwa zakupy internetowe, więc to będzie tydzień paczek. Mam nadzieję, że wszystko mi dotrze w tym tygodniu. No i chyba jednak będzie z tego osobny filmik na zasadzie haulu z tych wszystkich paczek, ale dzisiejsze zakupy Wam właśnie teraz pokażę. Wyjmę je z torby i rozpakuję, przerzucę Wam na drugą stronę jakby kamerkę. Zmontuję w sumie tego vloga i opublikuję go Wam. No bo tak jak mówię, jednak postanowiłam, że tych paczek będę miała 3, 5 znaczy, <laughs> więc po prostu nagram osobny haul zakupowy z unboxingami, a jak będziecie widzieli już, co to jest, to planuję nagrać jeszcze jeden filmik, zobaczyć, czy mi się to uda, mam nadzieję, że tak. No a teraz pokażę Wam rzeczy z dzisiejszego dnia. Więc tak, mam tutaj swoją torbę i będę po kolei wyjmowała. Mam tutaj patyczki do uszu z Rossmanna. Mam wzornik na lakiery hybrydowe, bo mam nowe i chciałabym je właśnie zrobić. Wzięłam pastę, co? <laughs> Wzięłam pastę do zębów jakąś taką z Colgate. Następnie wzięłam mydło do rąk z Isany. Karmel jest wszystkim zainteresowany. Nie czuję, jak rymuję. Następnie mamy waciki kosmetyczne do demakijażu. Kolejno wzięłam sobie dezodorant z Dove i miałam dylemat, bo wzięłam tą mniejszą wersję, ponieważ ten zapach chciałam wypróbować, a nie było większej wersji tego zapachu, więc w sumie szkoda. No ale cóż poradzę. Następnie wzięłam... O Jezu!
O nie. O kurde. Patrzcie, co się stało. Rozwalił mi się kalos. No nie, no. No, także wzięłam kalosa mango. On jest emolientowy. Dobra, wyłączyłam lampę w telefonie, więc może już niech tak zostanie. Teraz mi się wszystko uwaliło w torbie. Ekstra. Wzięłam takie, jak widzicie, ubrudzone w masce gumki do włosów. Dobra, muszę to ogarnąć, bo usyfiło mi się wszystko. Dobra, zrobił się mały fail, musiałam iść to spłukać pod umywalkę. Więc tak, wzięłam takie zwykłe właśnie gumki do włosów. Następnie wzięłam taki malutki klej do rzęs. Później mam... No nie, czy to nadal jest brudne? <laughs> Później mam żel pod prysznic, jakaś nowość z ekstraktem z rumianku i to jest też bawełna. Także mam nadzieję, że ten zapach mi podpasuje, bo wolałabym, żeby to była sama bawełna bez rumianku, ale zobaczymy, jak będzie się sprawdzało. I skusiłam się na taki żel do mycia twarzy, bo wiem, że tonik z tego jest bardzo polecany. Ja właśnie wybrałam sobie żel do mycia twarzy, jego skład też w ogóle brzmi bardzo fajnie. No i dajcie znać, czy używaliście, bo wiem, że dosyć właśnie takie popularne to są produkty. Ma on 200 ml i jestem go bardzo ciekawa, szczerze powiedziawszy. Następnie wzięłam podkład Fit Me z Maybelline w kolorze numer 100 i tak muszę teraz sprawdzić i zerknąć, czy obecnie nazwa jest taka sama, bo numer na pewno jest 100. Muszę to zerknąć, czekajcie. Okej, dobra, wydaje się, że to jest to samo, tylko po prostu opakowanie jest inne, ale też jest do jakby takiej samej cery i w ogóle, ale ten wydawał się trochę inny. Mam nadzieję, że to jest faktycznie to samo, a tu jak widzicie już przecięty, żeby zużyć do ostatniej kropli. Tak więc wzięłam sobie ten, on właśnie w drogerii Jawa kosztował 16 zł z kartą, dlatego właśnie się skusiłam. Bardzo fajny podkład, w ogóle kolorek 100, o tą wersję. Kupowałam internetowo w ciemno i jest dopasowany idealnie do mojej właśnie skóry, twarzy. I bardzo ładnie wygląda na buzi. U mnie się sprawdza, ja go lubię, tylko on jest dla mnie właśnie taki trochę mało wydajny, ale ogólnie bardzo polecam. Następnie wzięłam sobie jakąś nowość, taką sielanka, wcierka do skóry głowy i włosów. Były trzy rodzaje, ja wzięłam tą pobudzającą wzrost włosów, leśna jeżyna, 100 ml. Z tego co patrzyłam jest bezalkoholowa i jej skład wygląda tak. Także całkiem, całkiem spoczko.
I będę testowała. Ona kosztowała w ogóle 9 zł, więc to jest chyba najtańsza wcierka, jaką w ogóle widziałam. No i coś, na co teraz szał wielki na TikToku i w ogóle, czyli lakier do włosów w sprayu z brokatem. Nie mogłam się zdecydować, wzięłam srebrny i multicolor, zaraz sobie przetestuję. I wzięłam też taki żel z Got to Be. Generalnie on składem to jest bardzo średni, ale widziałam właśnie u jednej dziewczyny takiej, którą obserwuję na Instagramie i nagrywała też na TikToku, jaki to mega daje efekt. Więc te wszystkie rzeczy są trzy, w sensie kupione są z myślą o Sylwestrze, będę się błyszczeć. Może właśnie nagram na TikToczka użycie tych produktów. Te spraye kupiłam za 6 zł w promocyjnej cenie, ten w ogóle glitter za 4 zł. Także będę szalała, zobaczę. W ogóle byłam w Hebe, to inne dziewczyny się pytały pani, pokazując jej TikToka, czy dostaną coś takiego. No i właśnie chodziło im o te spraye. I nie było tego w Hebe jakby, tylko na stronie Hebe. I ja właśnie im powiedziałam, gdzie mogą to kupić. Się ucieszyły i chyba poszły do tego sklepu. Także no teraz jest na to szał jakiś wielki. Nie jest to przecież żadna nowość. Normalnie lakier do włosów z brokatem to jest stary jak świat, ale jakoś to powraca, więc ja się zaopatrzyłam, także będę dawała Wam znać na Instagramie lub TikToku. Zapraszam serdecznie, beauty.strefa. I to były całe moje zakupy. Ten kalos wygląda świetnie. To były całe moje zakupy z dnia dzisiejszego, także takie kosmetyczne. Dajcie znać, czy używaliście którejś z tych rzeczy i jak się Wam sprawdziła. No i idę ogarnąć tego kalosa, poukładać sobie te rzeczy, dodać post na Instagrama, więc na razie się żegnam i zaraz przyjdę się pożegnać z Wami. Dobra, właśnie sobie przetestowałam tak powiedzmy ten spray multicolor z Venity. No to jest lakier do włosów generalnie, nie? <laughs> Więc tak, jak się popsiukałam nim, popsiukałam się nim na włosach, ale na włosach nie widzę, żeby to się jakoś tak mega błyszczało. No trochę się błyszczy, bardziej tu widać właśnie przy lampce siedzę. No wiadomo, usztywnił trochę włosy, bo no jest to lakier, jakby nie patrzeć. O, tu było widać, że się błyszczało. Więc troszkę, o, widać tu, że się błyszczy. Natomiast no popsiukałam się tutaj i tutaj to się błyszczy mega. Więc, kurczę, jak mam to ustawić, żebyście to dobrze widzieli. No, na bluzce widać, że się błyszczy ładnie. Tutaj też się błyszczy. Ale no, włosy tak średnio. Bo tu widać najbardziej.
I usztywniło mi te włosy trochę. Także... O, no widać, że się błyszczy. Więc ja właśnie widziałam, że dziewczyny używały tego też na ciało, także myślę, że no ogólnie słaba to jest opcja psikać się lakierem do włosów, no i dla włosów to nie jest dobre, no i na ciało, ale myślę, że w Sylwestra można to przeżyć i <laughs> myślę, że jak się raz tak użyje w Sylwestra w drodze wyjątku, to się nic nie stanie. Jeszcze chciałabym przetestować to tak na szybko. Może jeszcze to zrobię. Więc postaram się to teraz zrobić. Ustawię Was sobie tak, a co? I tak, spróbuję. O Jezu, już to leci. Właśnie nie chcę jakoś tak mega dużo tego dawać. Wezmę sobie tyle. I wezmę sobie takie jedno pasmo po prostu tu. I postaram się... Czy to w ogóle przechodzi na te włosy? Bo na rękach mi zostało, a na włosach to tak... Zaraz zobaczymy przy lampce. Bo tu jak widzicie, o, się błyszczy. Nie no. O, no coś tam się błyszczy, ale... O, tutaj to się błyszczy, a tu... Nie wiem, może dałam tego za mało na włosy? <laughs> Albo nie wiem co. Ale no właśnie widziałam u... Kurczę, no jak mi się to światło odbija. Ale no właśnie widziałam u takiej dziewczyny, tylko że ona miała właśnie... Ona miała, słuchajcie, ciemne włosy, więc no to na pewno na ciemnych włosach będzie wyglądało dużo lepiej. Ale jakoś się będę bawiła, ale tu mieni się ładnie. Także tak, teraz widać. Jakbym miała błyszczącą bluzkę. No, teraz widać bardzo ładnie. Właśnie dodałam nowy post na Instagrama, beauty.strefa. Zapraszam Was serdecznie, post makijażowy. Zajrzyjcie, zostawcie coś po sobie, możecie napisać, że jesteście z YouTube'a, będę bardzo zaskoczona. I w sumie to zakończę tego vloga już w tym momencie. Pożegnam się z Wami. Był to taki szybki, taki po prostu dzienny vlog. Chciałam powiedzieć vlogmas, dlatego tak wyszło vlog. Taki codzienny vlog właśnie z zakupami, z małym haulem zakupowym kosmetycznym i niebawem wyczekujcie nowego filmiku, także zapraszam i zachęcam do subskrypcji kanału. Włączcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, bo wtedy Was nic nie ominie. A jeszcze mam w planie nagrać jeden lub dwa filmiki, może nawet które pojawią się w tym roku. Także warto obserwować, subskrybować i być na bieżąco. Dziękuję Wam za obejrzenie tego vloga i widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!